Witajcie moi drodzy, dzisiaj w krótkim, dość szybkim, mam nadzieję, filmie pokażę Wam siedem memecoinów, ale tego najważniejszego na początku, reszta będzie przypomnieniowo, ponieważ kończy się właśnie presale na jeden z tych, których na, o których nagrywałem już kiedyś materiał, dlatego przypominamy sobie, ponieważ kończy się presale, będzie można tylko jeszcze chwilkę kupować te tokeny w przedsprzedaży, dlatego jeżeli Cię to interesuje, temat memecoinów, to co mam do powiedzenia, to zostań do końca filmu. Wiener A I to jest ten coin, to jest taki piesełek, którego już pokazywałem parę tygodni temu na moim kanale. Kończy się tutaj na, mamy tu ostatnią szansę na zakup w presale'u cztery dni osiemnaście godzin, oczywiście w momencie nagrywania tego filmu, ale ten film jest dodany dużo później, więc tutaj jest ostatnia chwila. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, za Ethereum, za U S D T albo kartą można sobie kupić. Jeżeli ktoś chce, bądź poprzez B N B. Ja polecam zawsze korzystać z MetaMaska. No i co? O co tutaj chodzi? Ma to być taki bot handlowy, A I trading tak zwany. Różni youtuberzy tutaj nagrywali na ten temat już filmy, dlatego możesz sobie wejść. Ja Ci tutaj nie będę linkował. Do wszystkich projektów linki z dzisiejszego materiału w opisie oczywiście. Jak zawsze mamy tutaj ich Twitterka. Zobaczmy, jak sobie radzi ten Twitterek. Ile tutaj mamy? szesnaście tysięcy obserwujących, czyli coś obserwujących już jest. Czym jest Wiener A I? Tokeny W A I. To jamnik wspomagający proces A I. Oczywiście to jest memecoin, więc wiemy, tutaj chodzi o marketing, o humorystyczne podejście do tematu, natomiast jeżeli, prawdę powiedziawszy, mam być szczery, co nagrywałem na moim Instagramie, to memecoiny to jest jedna z, moim zdaniem, z topowych, to niestety, ale tak będzie prawdopodobnie, z topowych na tą hossę trendów. Dlatego warto wziąć to pod uwagę. No i tu ma być taki bocik, zero opłat, zabezpieczenia, bezproblemowa wymiana i tak dalej. Jeżeli chcemy kupić tego Wiener A I, no to zobaczymy, co on nam da. Tokenomika, przedsprzedaż, staking, nagrody społecznościowe, płynność, tak zwana liquidity i marketing. Podaż tokenów tak wygląda, sześćdziesiąt dziewięć miliardów, ile dobrze patrzę. Mamy tutaj także roadmap, możesz sobie to sprawdzić z linku w opisie, jak to wygląda na ich stronie. Mamy tu informację krok po kroku, jak sobie kupić. Można kupić za E T H, B N B, Matica, U S D T, tokeny W A I, one będą rozdzielane właśnie po tym presale'u i tutaj jeszcze dodatkowe informacje na ten temat, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. Ja nie zachęcam, ja nie polecam, ja po prostu to traktuję jako no, reklamę na moim kanale. Przypomnę Wam jeszcze, że jest jeszcze token PlayDoge. Ja przyznam się osobiście, ja sobie skorzystałem z presale'a PlayDoge i czekam. Mamy tutaj jeszcze też chwilę czasu, aż te tokeny nam się będą rozdawane. Prawdopodobnie nawet może już tego nie ma, jak Ty oglądasz ten film, bo myślę, że dodam ten filmik po weekendzie.
Też na kanale jest na ten temat materiał. Jest Silana, czyli ten Foczy Coin. Dość śmiesznie to tutaj wygląda, ale tutaj chodzi, tak jak mówię, o marketing, o mema. Nagrywałem osobny materiał na temat tej Silany. Mamy dziewięćdziesiąt dziewięć bitcoins, dziewięćdziesiąt dziewięć bitcoins, czyli taką stronkę, która była wykupiona tu domena, pamiętacie, mm, takiego mm, portalu, który informuje na temat kryptowalut. To jest taki kolejny prosty coin, prosty token, ale już nie memik. Mamy Base Dogsa, czyli coś, co tutaj ma nam przypominać jakiegoś kolejnego piesełka, jakieś tutaj y, związane z takim humorystycznym zabarwieniem memów y, tematem. No cóż, każdy sobie musi przeanalizować, co kogo najbardziej interesuje i rozgryźć, co może być najpopularniejsze w następnej hossie. Czy w ogóle cokolwiek z tego będzie, ja nie wiem. Czy będzie cokolwiek, nie wiem. Czy będą wszystkie, nie wiem. Pepe Unchained, czyli tu bazujemy na zjawisku Pepe, czyli tego jednego z najbardziej popularnych, można powiedzieć, memów świata w tym momencie. I Shiba Shoutout, czyli to jest memik, który ma nam Shiba Inu przypominać. I tutaj są tokeny związane z gamingiem, Play to Earn. Ta gierka na App Store i Google Play już jest dostępna. Nie wiem, jakie zastosowanie techniczne ma ten token w grze, natomiast jest to tutaj faktem z tego, co tutaj wyczywa, wyczytałem. No i powolutku też kończy nam się presale na ten token. Jest tutaj audyt, jest tu biała księga. Można sobie wejść, poczytać, zapoznać się i tak dalej. Na moim kanale ja w każdym z ostatnich filmów informowałem na temat różnych tych projektów, natomiast osobne filmy powstały, mm, powstały osobne filmy tutaj dla Foka Meme Coin, czyli Silany oraz dla PlayDoge'a. Czyli jeżeli ktoś chce, to sobie wchodzi, zapozna się. Linki do rejestracji w opisie, a ja zapraszam do kolejnych materiałów na moim kanale.